Wcale nie musisz wydawać grubego hajsu za moto, aby pośmigać po lesie. W tym odcinku przedstawię wam w mojej opinii dziesięć najlepszych używanych crossów. Ceny tych motocykli są w zasięgu naszego portfela. Fajnie by było, gdybyście wbili jeszcze na mojego Instagrama i drugi kanał, gdzie prezentuję content tylko z kamerką. Link do drugiego kanału i do Instagrama macie w opisie. Nazwa kanału to Profesor Geografik, a nazwa Instagrama to Gdzie Taniej. Numer dziesięć. Suzuki D R trzysta pięćdziesiąt S E. Ten moto wydaje się być nieco zapomnianym, ale w czasach, w których debiutował, był to prawdziwy kozak. Elektryczny rozrusznik, silnik jednocylindrowy czterosuwowy o pojemności trzystu pięćdziesięciu centymetrów sześciennych, chłodzony powietrzem, sześciostopniowa skrzynia biegów z przyzwoitą mocą i zawieszeniem. Dobry egzemplarz jest warty osiem tysięcy złotych, zły jest nic nie wart. Numer dziewięć. Honda X R dwieście pięćdziesiąt L. Trudno uwierzyć, że klasyczny X R dwieście pięćdziesiąt L nie jest produkowany od prawie dwudziestu lat. Nie był to moto bardzo szybki, ale zachęcał do kupna swoją wagą i dobrym zawieszeniem. Chłodzenie olejem, jeden cylinder, cztery suwy, podobnie jak u poprzednika, sześciobiegowa skrzynia. sto osiem kilogramów w połączeniu z mocą dwudziestu pięciu koni dawały radę. W tym momencie dość dobre egzemplarze znajdziecie za jakieś siedem tysięcy złotych. Numer osiem. Husqvarna T E dwieście pięćdziesiąt, T E trzysta dziesięć. Ciężko wam będzie chyba znaleźć ten moto, jeżeli chodzi o rocznik dwa tysiące szósty. Łatwiej będzie z rocznikiem dwa tysiące siódmym i dwa tysiące ósmym, które oprócz zastosowania wtrysku paliwa, którego zadaniem jest zwiększenie elastyczności silnika, jest lżejszy od poprzednika o cztery kilogramy. Jeżeli chodzi o dane techniczne, to mamy jeden cylinder, dwa suwy, dwieście pięćdziesiąt centymetrów w pierwszym modelu i sześć biegów. Koszt około dwanaście do trzynastu tysięcy złotych. Numer siedem. Husqvarna T E pięćset dziesięć czterysta pięćdziesiąt. Jak wszyscy wiemy, jest to enduro, duże koła, miękkie zawieszenie, mała tarczówka z przodu. Te dwa motocykle, o których mówię, różnią się między sobą między innymi zawieszeniem. W pięćset dziesięć mamy tłok większy o siedem milimetrów. Z powodu swojego motocrossowego charakteru motocykle te czują się lepiej na otwartych trasach. Skromne, kręte podjazdy w lesie, szczególnie w deszczu, wymagają silnej koncentracji na utrzymaniu w ryzach gorącego temperamentu maszyn. Numer sześć. Honda X R sześćset. Honda X R sześćset to wszechstronna maszyna terenowa, która wśród miłośników ciężkiego offroadu z Europy i obu Ameryk zyskała ogromną popularność. Swoją wytrzymałość i wyśmienite właściwości terenowe wielokrotnie potwierdzała w prestiżowych rajdach na całym świecie, nieraz dowożąc zawodników na najwyższe miejsca podium. Moc to około czterdzieści cztery konie mechaniczne. Mamy tutaj również dziesięciolitrowy zbiornik paliwa, czegoż chcieć więcej. I jeszcze ta cena, sześć i pół tysiąca złotych.
Numer pięć. Honda X R czterysta R. W międzyczasie produkcji sześćsetki pewien mądry człowiek wpadł na pomysł zbudowania czegoś mniejszego, czegoś, co nada się do latania w ciężkim terenie. W ten sposób w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku na świat przyszła pierwsza Honda X R czterysta R. Przy okazji wyprodukowano również model X R dwieście pięćdziesiąt. Jest to mniejszy odpowiednik czterysetki. W Hondzie X R czterysta oraz dwieście pięćdziesiąt zastosowano nowy silnik, stworzony na wzór tego z sześćsetki. Moc silnika trzydzieści sześć koni mechanicznych. Cena sześć tysięcy trzysta złotych. Numer cztery. Beta R S czterysta pięćdziesiąt R S pięćset dwadzieścia pięć. Ten moto jest na liście, ponieważ jest kochany, przynajmniej jeżeli chodzi o amerykańskich użytkowników. W Polsce raczej nie jest zbytnio popularny, także z dostępnością jest problem, więc w odcinku pojawia się bardziej informacyjnie. Cena nie jest niska, czterdzieści tysięcy złotych za kilkuletni egzemplarz. Mówię tutaj o modelach produkowanych od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące dziesiątego roku. Numer trzy. Suzuki D R Z czterysta. Na rok dwa tysiące piąty Suzuki przygotowało miejską nowość w postaci nowego motocykla D R Z czterysta S M. Jednoślad ten nie jest jednak zupełnie nową konstrukcją. Jako że wywodzi się z prostej linii D R Z czterysta S, wyposażony jest w siedemnastocalowe koła o aluminiowych obręczach. Fabrycznie stosowane ogumienie to Dunlop D dwieście osiem o rozmiarach sto dwadzieścia na siedemdziesiąt R siedemnaście na przodzie oraz sto czterdzieści na czterdzieści na tyle. Cena takiego egzemplarza to około dwanaście tysięcy złotych. K T M czterysta pięćdziesiąt. Austriacki motocykl crossowy produkowany przez firmę K T M od dwa tysiące siódmego roku. Pojemność silnika to czterysta pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, moc maksymalna pięćdziesiąt trzy konie przy ośmiu tysiącach pięciuset obrotów na minutę. Maksymalny moment obrotowy to natomiast czterdzieści osiem niutonometrów przy sześciu tysiącach ośmiuset. Skrzynia jest tutaj czterostopniowa, a masa własna sto sześć kilogramów. Czego więcej chcecie? Może niższej ceny, bo taki moto potrafi kosztować szesnaście do dwudziestu tysięcy złotych w przybliżeniu. Numer jeden. K T M pięćset trzydzieści. W zestawieniu nie mogło zabraknąć tego moto. Niesamowita moc, jaką został obdarzony E X C R pięćset trzydzieści przez austriackich inżynierów, jest wprost nie do okiełznania dla zwykłego Kowalskiego. Zakup tego motocykla powinien być podparty dogłębnymi przemyśleniami na temat możliwości, jakimi dysponujemy. Lekki ruch manetki i maszyna rwie do przodu, jak opętana. Stworzony jest z myślą o tych, którym ciągle brakuje mocy lub o osobach naprawdę wielkiej postury. Cena takiego moto to około piętnaście tysięcy złotych. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, daj znać w komentarzu, zostaw subskrypcję, zostaw dzwoneczek. Wbijcie również na mojego Instagrama, jego nazwa to Gdzie Taniej, a tymczasem ja żegnam się z Wami, do usłyszenia. Cześć.